Happy birthday to you. Happy birthday, dear Theos. Happy birthday to you.
100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
All right, let's open gifts.
Dzień dobry, kochani, witam Was bardzo gorąco w nowym vlogu. Słuchajcie, jestem szybko pod Marianos. Mój szwagier właśnie z dziećmi przyjeżdżają na grilla, chyba właśnie do nas dotarli. I mamy kilka ryb, jakiegoś steka, ale nie mamy wystarczająco jedzenia. Jak widzieliście w ostatnim vlogu, my dosyć często teraz w takiej porze wiosenno-letniej zaczęliśmy grillować, bo jest to bardzo łatwa kolacja, jest to w miarę zdrowe jedzenie i lekkie, technicznie całkiem lekkie, mięso z warzywami. Więc lecę szybko do Marianos, a nie chciałam stracić wątku, nie chciałam stracić rytmu nagrywania, także wzięłam kamerę i stwierdziłam, ok, skończyłam tamtego vloga, zaczynamy nowego. Zapraszam Was bardzo gorąco. Okej, szybko mam co potrzebuję i biegnę do samochodu. Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo gorąco w nowym vlogu. Wydaje mi się, że próbowałam zacząć tego vloga gdzieś, ale zgubiłam wątek, więc zaczynamy od nowa. Za mną z tyłu Fashion Nova do odsyłki, widzieliście może albo nie. Mam short tutaj na YouTubie i mały reel na Instagramie, Instagram The Sertlers, jakbyście mieli ochotę. I to były ubrania z Fashion Nova, które chciałam sobie wziąć na lunch cruise, bo mamy z pracy wyjazd, spotkanie na jeziorze Michigan na lunch cruise i potem potencjalnie pójdziemy na taki dwupiętrowy bus. No i niestety te ubrania miały być opcjami, ale ani jedno, ani drugie nie jest dobre. Żółty set zupełnie za duży i nieprofesjonalny, a czarny jest ok, ale bluzka jest bardzo dziwna. Jest za duża i jakaś taka niewygodna i stwierdziłam, że za te pieniądze wolę odesłać i kupić sobie coś innego. Tak więc tam stoją te ubrania z tyłu, żebym nie zapomniała zapakować i odwieźć i wysłać dzisiaj. Pierwszy dzień wakacji, a po wakacjach obaj chłopcy idą do szkoły. I powiem Wam, że jedna rzecz, która w Ameryce w zeszłym roku mnie tak zaskoczyła i może to jest głupie, zwłaszcza dla ludzi, którzy tutaj żyją i wiedzą, ja tego nie wiedziałam, że co roku musicie rejestrować swoje dziecko do szkoły z powrotem. Ja nie wiem, czy w Polsce tak było, nie wydaje mi się, ale Pierwszy raz dostałam po prostu w zeszłym roku e-mail, że Jonah jeszcze nie jest zarejestrowany do szkoły, co się dzieje, a ja tak przecież już był w przedszkolu. Wiadomo, mieszkamy w dystrykcie, tu się kwalifikuje, idzie. Musiałam wypełniać, że go rejestruję i w tym roku dostał taką karteczkę ze szkoły, żeby ją wypełnić, jeżeli wiemy, że to dziecko nie będzie wracało do szkoły. Ja wiem, że moje obaj chłopcy będą szli do szkoły, więc teraz chyba pytałam takiej znajomej z piłki nożnej, której syn chodzi też do tej samej szkoły, to z tego co rozumiem, to dostaniemy po prostu e-maile, kiedy ta rejestracja jest otwarta i będziemy musieli zarejestrować dzieci wtedy. Więc czekam, bo chcę, żeby chłopcy szli do szkoły. Jonah bardzo, bardzo lubi chodzić do szkoły i mam nadzieję, że Teoś też będzie lubił. Teoś jest bardzo przyjazny, tylko jest bardzo uparty, także zobaczymy. Myślę, że będzie miał fun. On już jest podekscytowany i mówi, że pierwszy dzień szkoły to on nie będzie smutny, on będzie zadowolony i szczęśliwy, także zobaczymy. Zbieramy się właśnie na piłkę nożną i proszę bardzo, ja Adamowi muszę nalać wody sobie, a tutaj się kolejka zrobiła. Co się mówi, Jona?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Następny. Dzień dobry, gdzie idziesz?
Practice.
Na trening, tak? Powiedz na trening piłki nożnej.
Ready.
No właśnie. Dobra, wystarczy, masz dużo.
Coach Luke is gonna be there, but Coach Noah not.
No właśnie.
The only
Coach to jest... Wystarczy, wystarczy, wystarczy.
it's gone.
O Boże, mówiłam, że masz dużo.
Cześć wszystkim, tutaj jest Natalia i jej rodzina. Cześć kochani, cześć kochani.
Do it to me, do it to me.
No cześć.
Bo, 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 bo.
Wiesz co, tak to się nie liczy. Chłopaki idą, a my z Teosiem mamy praktyk na drugiej stronie miasta, nie miasta, na drugiej stronie parku, więc lecimy. Jesteś gotowy na twój trening?
Yeah.
No to dobra, jedziemy, tak?
There's, Mama.
Co?
There's a little kid on the field.
No ja.
He's playing soccer.
To jest coacha syn.
Son?
Mhm, coacha. Dobra, jedziemy. Teoś mówi, że już jest. Także jedziemy.
That is a black Kia.
Kia?
Yeah, that's a black Kia.
Dobra, jesteśmy. Czas temu sobie kupiliśmy krzesła. Jest dach, czyli perfekt. I trening się już prawie zaczyna, a potem lecimy na Johnny, bo zostawiliśmy Adama i Johna, żeby z nimi nie jeździli na dwa samochody. Okej. Dzień dobry, kochani, jesteśmy właśnie na meczu Teosia i właśnie strzelił trzeciego swojego gola. Rozpędził się dzisiaj wyjątkowo.
Kick it! Dzień dobry Państwu, my dzisiaj celebrujemy taty naszego, jest Dzień Ojca i przyszliśmy sobie zjeść.
They need very little sleep and can
Jesteśmy na podwórku pierwszy raz tutaj w takiej knajpie koło domu i fajnie, bo nikogo nie ma, także Jonah się uczy o żyrafach, woda z cytrynką.
even sleep standing up. They could,
Teoś, nie jedz kredek.
I'm not.
<laughs> To ja ci otworzę. Co tam mamy do jedzonka?
Hey, give me ketchup.
Coś. A co ty sobie wziąłeś? Pokaż.
Za dużo tych.
Clubhouse.
A jak nie chcesz pickles, to ja wezmę.
Give me the ketchup, Mama.
Tak, tak. Wróciliśmy właśnie z lunchu i Adam się zbiera na golfa z chłopakami, a my sobie zaczęliśmy malować. Wczoraj Teoś miał urodziny, obchodziliśmy jego urodziny i dostał takie samochodziki. Najpierw skleili je, a teraz zrobili naklejki i malują sobie, także chwilę pomalujemy, potem pójdziemy coś pograć w tyle domu i taka niedziela będzie relaksująca. Wczoraj dostaliśmy takie paletki, rakietki, paletki, cokolwiek i gramy teraz z chłopakami. Teoś się znudził, bo jest bardzo gorąco, a Jonah jest jeszcze zachwycony. Dawaj Jonah, zobaczymy, czy mi się uda cię nagrać. No gdzie się rzuć? Dzień dobry kochani, witamy się bardzo gorąco. Dzisiaj mamy wtorek. Jonah te 3 dni teraz ma już od szkoły wolne, ale przechodzimy na taki soccer camp i mają go od 8 do 9:15, więc Jonah idzie, a my z Tasiem wrócimy po niego za godzinkę. Ja się zabrałam za rogaliki czeskie. Byliśmy w marcu z Adamem i z dziećmi w Polsce i w Czechach i po powrocie zaczęłam piec od czasu do czasu takie rogaliki czeskie, które fajnie idą z szynką i serem. I dawno, bardzo dawno ich nie mieliśmy, więc stwierdziłam, że dzisiaj zrobię. Wyszło mi tak około 13 kuleczek, więc 13 rogalików. I zaraz Wam pokażę, jaki mam progres. Całkiem spoko mi idzie. I co? Chłopcy są w domu. Jonah miał 3 dni campu na piłkę nożną i teraz już nie ma nic.
Can you help me?
I ogólnie czas nam fajnie ucieka. Chłopaki jak na razie są bardzo grzeczni.
Hey, what's up, kids?
To nie są kids, bo dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry. Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry. Kocham cię. Jest to z nami to w ogóle.
<laughs> Jeszcze się uczymy słów. <laughs> No, także na razie mamy środę po południu, piękny dzień, jak widzicie, zabawa trwa i zapraszamy do dalszą część tego vloga. Znając moje szczęście, zaraz dzieci przyjdą i będą tutaj robić hałas, bo oni tak lubią, jak kamera się włączy. A mam ile? 12, tak, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Także super. Czekam chwilę, może z pół godzinki aż urosną i potem zrobimy z nich rogaliki, które też potem odstawię do urośnięcia, do wyrośnięcia.
Powoli do przodu. Nie wiem, zawsze mi jakieś te kształty nie wychodzą tych rogalików aż tak, jakbym chciała, ale one jeszcze troszkę podrosną, jak się upieką, to Wam pokażę nawet skończony produkt. Także dam Wam przepis do tego, jakbyście mieli ochotę zrobić. Nie wiem. Ja uwielbiam, są naprawdę bardzo smaczne. Na dole będzie link do tego dokładnego przepisu, który ja używam. To jest czeski przepis, ale jest tak prosty do zrozumienia, że nie trzeba tłumacza, naprawdę. <laughs> Adam mi nie tłumaczy i piekę z tego przepisu. Nie czekam tyle czasu, ile oni mówią zawsze, ale zdecydowanie trwa to kilka godzin, żeby to ciasto troszkę jednak wyrosło. A na kolację szykuje się kurczak, który zrobię na odrobince masła ze szynką i serem, do tego jakieś ziemniaczki. No i tutaj są moje rogaliki. Powiem Wam, że rogaliki wyszły super, dzieci już zjadły po jednym z szyneczką. One nie wyglądają tak rewelacyjnie, jak smakują, ale naprawdę są super easy, łatwe do zrobienia, bardzo fajna opcja, żeby mieć na śniadanie dla dzieci i wiem dokładnie, co w nich jest, co też bardzo, bardzo lubię i są naprawdę przepyszne. A my będąc w Czechach właśnie Adama rodzina, Adama mama mieszka bardzo blisko sklepu, więc my codziennie rano chodziliśmy sobie na spacerek do sklepu, kupowaliśmy rogaliki, do tego różnego rodzaju takie czeskie sałatki i to było przepyszne śniadanie, które jedliśmy praktycznie codziennie, będąc w Czechach. No i co? I tutaj skończę tego vloga. Dziękuję, że byliście ze mną. Tak jak mówię, przepis Wam dam na dole, jeżeli byście chcieli kiedyś spróbować. Tam jest wideo w tym przepisie, więc jest bardzo łatwo nadążyć, o co chodzi i jak to robić. No i co? Widzimy się w następnym vlogu. To jest taki typowy domowy vlog, więc troszkę nuda. No ale mam nadzieję, że następny będzie troszkę ciekawszy, bo wybierzemy się z mojej pracy na taki event na jeziorze Michigan, więc jak mi się coś uda nagrać z tego, to na pewno nagram. Dziękuję, że byliście z nami i do zobaczenia.